Odtwarzacz Blu-ray to nie tylko lepsza wersja DVD. To w pełni multimedialne urządzenie, dzięki któremu możemy odtwarzać filmy i zdjęcia ze sprzętów podłączonych do domowej sieci, a także z internetu. Dziś pokażemy właśnie możliwości tej ostatniej opcji. Pokażemy, jak podłączyć odtwarzacz Blu-ray do internetu. Praktycznie każdy nowy odtwarzacz Blu-ray ma dziś możliwość podłączenia do internetu za pomocą kabla sieciowego wpinanego do złącza LAN. Pokażemy, jak połączyć odtwarzacz Blu-ray z popularnym modemem Livebox. Końcówkę kabla wpinamy w gniazdo oznaczone czerwonym paskiem. Następnie podłączamy Livebox do gniazda telefonicznego. Mamy już połączenie z internetem. Odtwarzacze Blu-ray mają firmowo instalowane oprogramowanie umożliwiające im bezpośrednie połączenie z wybranymi serwisami internetowymi. W przypadku firmy LG funkcja ta nazywa się Netcast. Zobaczmy, co zawiera. Ten sprzęt umożliwia nam bezpośredni dostęp do trzech serwisów internetowych: filmowego, zdjęciowego i meteorologicznego. Trzy serwisy to nie jest imponująca ilość, ale pamiętajmy, że te funkcje w polskiej wersji językowej pojawiły się w sprzedawanych u nas odtwarzaczach Blu-ray całkiem niedawno. Na najlepiej rozwiniętych rynkach amerykańskich tego typu sprzęt oferuje zapewne dostęp do kilkunastu serwisów z Facebookiem włącznie. Producenci sprzętu zapewniają jednak, że ilość serwisów będzie stale rosła, a służące do ich oglądania oprogramowanie będzie można aktualizować dzięki funkcji BD Live, w które wyposażone są niemal wszystkie nowe odtwarzacze Blu-ray. Jak widać, podłączenie Blu-raya do internetu jest proste. Trzeba tylko zadbać, żeby odtwarzacz i modem znalazły się w jednym pomieszczeniu, w miarę blisko siebie. Takie możliwości odtwarzacza Blu-ray mogą być ciekawe dla osób, które kupiły kilka lat temu telewizory cyfrowe, nie posiadające złączy umożliwiających ich podłączenie do internetu. Pamiętajmy więc, że kupując odtwarzacz Blu-ray kupujemy nie tylko odtwarzacz płyt Blu-ray i DVD, ale także odtwarzacz sieciowy, który daje nam możliwość korzystania z przynajmniej części zasobów internetu.